Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj witam się z Wami z Katowic, z Kongresu Gospodarczego. Jest to trzydniowe wydarzenie poświęcone właśnie przyszłości Polski, zarówno na tej terytorium naszego kraju, jak i również na arenie międzynarodowej. Dlatego też postanowiłam pokazać Wam, jak to tutaj wygląda. Jestem dziś i jutro, czyli we wtorek i w środę. Pokażę, jacy są wystawcy, zapytam kilku z nich, co tutaj robią, o czym chcą opowiedzieć. Więc zapraszam do oglądania. Słuchajcie, przechadzając się wśród tłumów na Kongresie Gospodarczym, musiałam zawitać do samych swoich i mało tego, jeszcze spotkałam swoją imienniczkę, gdyż ze mną Olga Kuśnieruk.
Dzień dobry.
Jesteśmy prawie że na uczelni AGH, za mną jest łazik, proszę bardzo, marsjański, ale my nie o tym teraz. Ja chciałam się dopytać, jak się zmieniła moja uczelnia AGH po 8 latach. Co się wydarzyło, bo nawet dostałam fajny gifcik, zaraz Wam pokażę, co się tutaj pod tym kątem pozmieniało, ale oddaję Ci głos.
Oj tak, na AGH przez wiele lat zmieniło się, myślę, bardzo dużo. Ja też z AGH jestem związana już w sumie 12. No to najpierw studiowałam, a teraz zawodowo. No więc naprawdę zmienia się bardzo dużo. Powstało wiele nowych budynków, nowe laboratoria, niektóre wydziały zmieniły nazwę.
O tak.
Pojawiły się też, no nowy klub studio jest już tak naprawdę, on już parę lat już nie jest może aż taki nowy, ale no dawny był zburzony, więc się też pojawił na nowo. No ciągle coś nowego wyrasta tak naprawdę, więc jeżeli nawet nie było cię pół roku bądź rok, to już jesteś w stanie zauważyć, ile rzeczy się zmienia.
A powiedz, jakie jest podejście teraz odnośnie pomocy studentom? Bo jak ja pamiętam, to pomoc otrzymywali tylko ci na informatyce, na tym wydziale, który się dopiero wybudował, czy ten C2, czy było U2, to była taka duża sala kongresowa, taka U2, to tam miałam, pamiętam, wykłady.
No tak.
Natomiast było centrum informatyczne zaraz przy ulicy, tak, tak.
Tak.
Więc jak teraz uczelnia pomaga studentom? Czy w ogóle jest taka proaktywna? Czy właśnie wspiera? Czy ma pieniądze na te projekty?
Wiadomo, że z tymi pieniędzmi to teraz to wszędzie nie jest aż tak łatwo, jak jeszcze pewnie chwilę temu, ale wciąż jakby AGH bardzo dużo pieniędzy inwestuje przede wszystkim właśnie w koło naukowe i w organizacje studenckie, no bo to jednak jest siła tej uczelni, prawda? To za nami jest idealny przykład właśnie To jest łazik Kalman, AGH Space Systems, który od 5 lat już sobie tak jeździ. Co roku jest nieco moderowany. Był na zawodach w Stanach Zjednoczonych, w tym roku wybiera się znowu, także to jest super przykład na to, że warto działać w organizacjach i że na to pieniądze są.
Czyli na koło naukowe. Ja byłam w kole naukowym geotechniki Sigma na A0, to jeszcze jeżeli istnieje, to pozdrawiam. Ale pamiętam, że tam mieliśmy raptem kilka wycieczek. Czy właśnie mówisz o Stanach, czy AGH teraz bardziej otworzyło się na rynki zagraniczne, czyli rzeczywiście wystawia się w świecie, mogą studenci jeździć i poznawać?
No tak, zdecydowanie. AGH Space Systems jest tego przykładem. Oprócz tego też mamy na przykład organizację AGH Solar Boat, które robi łodzie solarne, no to oni też jeżdżą na różne zawody zagraniczne. Ostatnio było też koło naukowe Integra na przykład. Oni chyba byli w Korei, z tego co pamiętam. No także tych kół coraz więcej jakby jeździ, nie że tam tylko paru wybrańców, tylko tak naprawdę już coraz więcej tych kół wybiera się za granicę. No też AGH się wystawia, bo jeżdżą też na targi i dla kandydatów za granicę, także tak, myślę, że to otwarcie na świat, pomimo tego, że była pandemiczna przerwa, to jakby jest.
Teraz muszę zapytać o kolejny projekt, ponieważ zostałam obdarowana pewnym prezentem i tym prezentem jest, proszę bardzo.
Tak, to jest browar górniczo-hutniczy. Od kilku lat AGH ma swój browar i browar mieści się w piwnicach klubu Studio.
O!
Także jest robiony na miejscu, mamy specjalistów, różne smaki, także jak ktoś tylko będzie w Krakowie, to zapraszamy do klubu Studio, można degustować.
Czyli na Barbórce pijecie piwo AGH.
No, nie ma wyjścia.
<laughs>
<laughs> Już teraz tylko.
Szkoda, że nie było jak ja miałam Barbórki, ale na pewno skosztuję. Bardzo dziękuję tutaj za prezent ekipie, patrzę, bo ekipa <laughs> jest za mną. Jak można zachęcić dzisiaj studentów do przyjścia na AGH, ponieważ za niedługo jest matura i oczekujemy na nowych studentów.
Tak. <laughs>
Jak można ich przekonać? Czym?
To ja myślę, że generalnie AGH największym plusem jest to, że wszystko jest w jednym miejscu, że wszystkie wydziały, miasteczko studenckie, wszystko mamy w promieniu 2 kilometrów, wszystko jest obok siebie, nie trzeba jeździć po mieście, szukać wydziałów i tak dalej. Cały kampus jest tak naprawdę w jednym miejscu, nawet już wydziały, które były nieco dalej, jak na przykład Wydział Humanistyczny, teraz już wylądował w samym środku.
O, proszę.
Także tak, to jest też kolejna zmiana z zeszłego roku, czyli Wydział Humanistyczny w samym sercu AGH. No i co poza tym? No też myślę, że właśnie te organizacje studenckie i koła naukowe to jest to, co bardzo napędza naszą uczelnię, więc myślę, że dlatego też warto, bo można rozwijać swoje pasje różnorodnie, bo to nie tylko naukowe. No, jest też orkiestra, czy zespół pieśni tańca Krakus, czy no też mamy Centrum Mediów, więc jeżeli ktoś lubi robić zdjęcia, produkować filmy, czy chciałby się udzielać w radiu, no to również zapraszamy. Także każdy może spełniać swoje marzenia na AGH, niezależnie od tego, czy chce bardziej studiować kierunki ścisłe, humanistyczne.
Do wyboru, do koloru. Także zapraszamy, słuchajcie, tak się bawi AGH.
To się nie zmienia.
<laughs> To się nie zmienia.
<laughs>
Więc, no i za niedługo Juwenalia oczywiście.
A zapraszamy.
Także zapraszamy.
Zawitałam na stoisko Politechniki Śląskiej i ze mną Paweł Piórkowski, który jest współtwórcą drona, który tutaj będziecie mogli sobie zobaczyć. Więc Paweł, pierwsze pytanie, dlaczego ten dron jest w kształcie samolotu?
To ogólnie jego nazwa to jest VTOL, czyli Vertical Take-Off and Landing Vehicle, czyli samolot pionowego startu, gdzie może startować z dowolnego miejsca, nie potrzebuje pasa rozbiegowego i lądować również w dowolnym miejscu, jeśli promień tego lądowiska jest odpowiedni dla kształtu drona.
Ale mówili, że on się później zmienia, że po starcie coś tam się zaczyna dziać. Mhm.
Tak jest. No po prostu jego silniki są przekładane o 90 stopni i już leci w trybie samolotu, ale tak jak wcześniej powiedziałem, startuje i ląduje w trybie drona, ale dzięki temu, że zmienia się jakby jego silniki w tryb samolotu, może pokonać nawet 20 km.
Skąd w ogóle pomysł na zbudowanie takiego wynalazku?
To już jest trzeci taki wynalazek w kole. On powstał na pierwsze zawody, które kiedyś odbywały się w Australii, niestety już się nie odbywają przez pandemię, zostały one zakończone. I tu jego zadaniem było przewóz medycznych rzeczy, medycznych próbek, w tym jakby takich rzeczy, że tak powiem.
Mhm. A kto był w ogóle pomysłodawcą?
Nie mam pojęcia, kto był pomysłodawcą. No ten projekt już jest pierwszy taki dron, powstał w 2016 roku, więc to już jest kupę lat. Ten akurat jest z 2020. Jako że teraz dostaliśmy finansowanie, będziemy robić kolejny dron w wersji już nowej i lepszej, żeby mógł więcej przewieźć i dalej polecieć.
Ile osób pracowało nad właśnie tym dronem?
Nad tym to się już przewinęło naprawdę dużo osób. Myślę, że to będzie 30 do 40 osób, które dołożyły do niego rękę.
Paweł, jakie kompetencje należy mieć? No bo jesteś, rozumiem, studentem.
Tak jest.
Na którym roku?
Na czwartym już roku.
Matko, <laughs> okej, co ja robiłam na czwartym roku? No na miasteczku siedziałam pewnie. Natomiast jakie trzeba mieć kompetencje? Jaką trzeba dysponować wiedzą, żeby robić takie innowacyjne projekty?
Znaczy, myślę, że należy być otwartym na jakby nowe doświadczenia. Dzięki temu można poznawać nowych ludzi, którzy mogą ciebie zainteresować, no i się znaleźć w takim, że tak powiem, kole. Ja samemu nie wiedziałem, co z czym biega, doszedłem do koła, nauczyłem się. Warto właśnie mieć chęci samemu, bo to nie jest tak, że wszystkiego ciebie nauczą, tylko po prostu trzeba siedzieć w domu i się uczyć samemu, a potem można pomóc, dokształcać się i razem budować taki właśnie projekt.
Czyli więcej takiej pracy nad sobą, czyli ci, którzy chcą więcej, dostają więcej.
Tak jest. Im więcej się robi, tym więcej się dostaje.
A jesteś na jakim kierunku?
Ja studiuję informatykę już czwarty rok właśnie.
I ta informatyka rzeczywiście pomaga ci. Wiesz, ja też studiowałam i wiele tych rzeczy, które nam przekazywali profesorowie, no były nieaktualne. I czy ta wiedza, którą dostałeś na uczelni, możesz być szczery, przydała ci się właśnie przy konstrukcji?
Przy konstrukcji ja akurat nie pracowałem. Ogólnie rzecz w tym, że warto robić swoje rzeczy, tam wszystko ci pokażą, bo te technologie, które używamy w naszym kole, one tak naprawdę nie istnieją na uczelni. Może są jeden, dwa przedmioty w ciągu całych 5 lat, których można użyć tych technologii do właśnie konstrukcji takiego drona, ale u nas trzeba się samemu zainteresować i trzeba samemu w tym się rozwijać. Na szczęście nasza uczelnia też pozwala nam rozwijać nowe technologie. Są takie coś jak projekt PBL, czyli Project Based Learning i w takich właśnie projektach za kilkanaście przedmiotów, które sobie odejmujemy, możemy robić innowacyjne rzeczy. No i właśnie ten akurat dron też powstał w projekcie PBL w 2020 roku.
Co zamierza robić Paweł za 1,5 roku, jak skończy studia?
Za półtora roku tego jeszcze nie wiem. Wiem, że za pół roku będę na pewno pracował gdzieś w środowisku embedded, ale co za półtora roku to jeszcze nie mam pojęcia.
A rozszyfruj embedded.
Embedded, czyli system wbudowany.
Okej. A planujesz w ogóle taką kooperację międzynarodową, czy zamierzasz zostać w Polsce?
Znaczy, na razie nie planowałem, żeby wyjechać gdzieś za granicę, ale może zobaczymy, co życie pokaże.
A jak oceniasz pomoc Polski dla takich młodych twórców, wynalazców? Czy jest Polska przygotowana w ogóle na Was?
Znaczy, ja powiem tak, że No, w tym roku się udało dostać te dofinansowania, więc są te pieniądze, tylko no, trzeba też się interesować i wiedzieć, skąd je załatwiać. No i oczywiście te projekty również muszą być innowacyjne, żeby one przechodziły i dostawały dofinansowanie.
Paweł, dziękuję Ci bardzo. Trzymamy mocno kciuki za Twój rozwój, za sukces. No i będę śledzić Twoją karierę.
Dziękuję bardzo.
Zawitałam teraz na stoisko Polskiego Atomu i ze mną Andrzej Sidło, który jest z Departamentu Energii Jądrowej. Moje pierwsze pytanie do pana Andrzeja było takie, że planowana jest budowa reaktora, tak? W ogóle elektrowni jądrowej w Polsce na 2026. Czy to rzeczywiście się wydarzy i jak Polska tutaj się zapatruje?
Wedle planów rządowych 2026 rok to jest planowane rozpoczęcie budowy w sensie fizycznym, wbicie łopaty. Oczywiście projekt jest złożony, wielkoskalowy i tutaj jeszcze kilka lat nam zajmie przygotowanie projektu, czyli na poziomie czy to uzgodnień z wykonawcą, podpisanie umów handlowych, licencjonowanie technologii wybranej tej amerykańskiej AP1000 do polskiego prawodawstwa. Tutaj równolegle planujemy te działania tak, aby nie wydłużać tej ścieżki decyzyjnej. Uznajemy, że rozpoczęcie budowy w okolicach 2026 roku jest wykonywalne. I jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to kolejny krok milowy, czyli planowane około 4-7 lat budowa elektrowni, tak aby podłączyć do sieci pierwszy reaktor w 2033 roku. I zgodnie z programem rządowym równolegle, czyli gdzieś w odstępstwie 2-3 lat, kolejny reaktor, drugi i trzeci w pierwszej polskiej elektrowni na Pomorzu Lubiatowo-Kopalino, czyli pierwsza elektrownia 2033, 35, 37 rok osiągnęłaby tą planowaną, zakładaną moc 3750 MW i odpowiednio druga elektrownia wielkoskalowa.
Tutaj nie widzicie, ale za mną jest taka fajna ścianka, która pokazuje 10 zalet energii jądrowej, więc tak pokrótce, co może Polska zyskać przez to, że będzie miała swój atom?
Pani redaktor, oczywiście to zostało dość kompleksowo opisane w samym programie energetyki jądrowej. Dlaczego Polska potrzebuje atomu? Dywersyfikacja. Przy czym dywersyfikacja wytwarzania energii sama w sobie nie jest celem, natomiast no wiadomo, Polska produkuje większość swojej elektrowni, większość swojego prądu z elektrowni węglowych. Nie jest to optymalny układ, gdyż emitujemy dużo do środowiska i my planujemy zdywersyfikować miks energetyczny poprzez wprowadzenie do miksu energetyki jądrowej, czyli przede wszystkim obniżenie emisyjności polskiej energetyki.
Do tego, co zwłaszcza w ostatnim roku i obecnie wszyscy już wiedzą, że to jest bardzo istotne, bezpieczeństwo dostaw energii elektrycznej. To jest bardzo ważne w kontekście nie tylko wojny z ubiegłego roku, ale i wcześniej, różnych destabilizacji cen gazu na rynkach europejskich. Doszliśmy już do przekonania, że jednak ta stabilność dostaw energii elektrycznej dla gospodarki, dla przemysłu, co może być zapewnione przez energetykę jądrową, jest tutaj istotne. Tutaj jakby pokazuję to w opozycji do źródeł odnawialnych, które nie zawsze mogą dostarczyć gospodarce stabilnych dostaw, gdyż często jest to uzależnione od kaprysów pogody, czyli wiatru, słońca. Natomiast energetyka jądrowa potrafi produkować prąd w trybie ciągłym, niezależnie od wiatru i słońca. Też bardzo, bardzo istotnym elementem naszego programu jądrowego, który wskazujemy, jest duże możliwości rozwoju polskiego przemysłu. Tutaj jest jeden z elementów, nad którym intensywnie pracujemy. Uznajemy, że nie jest możliwe przywiezienie wszystkiego z zagranicy i zmontowanie tych komponentów przez obcą siłę roboczą. Uznajemy, że bardzo duża część wykonywanych prac, czy to budowlano-montażowych, czy produkcji określonych komponentów, również w obszarze tym najtrudniejszym, tej wyspy jądrowej, może być wykonane przez polskie przedsiębiorstwa. W porównaniu do innych zleceń, które polskie firmy wykonują dla energetyki konwencjonalnej, dla petrochemii, dla innych branż, to będą trudne projekty, ale uznajemy, że jest to w zasięgu polskich firm. Żeby nie być gołosłownym, chcemy zaznaczyć, że myśmy zmapowali już bardzo dokładnie kompetencje polskiego przemysłu. Aktualnie w naszych bazach jest ponad 100 firm, które w ostatnich 10 latach miały styczność z projektami jądrowymi na świecie, w eksporcie. No, były to pojedyncze projekty, no, rekordziści jak firma Ekol z Rybnika, APS Energia to mają po 20-30 referencji jądrowych. Więc jesteśmy na rynkach eksportowych, więc uznajemy, że również to coś będziemy mogli w Polsce robić. Są to zlecenia trudne, ale jeżeli polskie firmy do tego się dobrze przygotują, są to zlecenia wyżej rentowne, o wyższej wartości takiej dodanej intelektualnej, inżynieryjnej. Więc oceniamy, że włączenie polskiego przemysłu w projekt będzie też swoistą katapultą do realizacji innych zleceń w innych obszarach równie wymagających, przemysł samochodowy, lotniczy, petrochemiczny itd.
To tylko powiem, że świetnie, że bierzecie swoich, czyli dajecie szansę właśnie naszemu polskiemu rynkowi, że nie szukacie zagranicznych komponentów. Oczywiście w miarę możliwości będziecie korzystać tutaj z naszych dobrodziejstw, więc tutaj dalej można kontynuować.
Tak, był to jeden z naszych takich, no może warunków wstępnych, czy jedno z oczekiwań, które na początkowym etapie programu jądrowego rząd polski postawił wszystkim zainteresowanym polskim programem dostawcą technologii. No, ostatecznie wybraliśmy amerykańskiego Westinghouse'a, który wspólnie z amerykańską firmą Bechtel, tą firmą konstrukcyjną, inżynieryjną, zbudują elektrownię, ale nasze oczekiwanie, które zostało uwzględnione w całej kompozycji oferty i dalszych założeń jest, że chcemy polonizować projekt. I z tego, co widzimy, no, pracujemy ze stroną amerykańską, napawa to bardzo dużym optymizmem, jest zainteresowanie. Aktualnie strona amerykańska wykonuje bardzo szczegółowe audyty w dziesiątkach polskich firm, no, głównie tych produkcyjnych, czyli widzimy, że nasze początkowe oczekiwania przekładają się już na dalsze kroki. No i będziemy oczywiście ten proces jakby kontrolować, wspierać, żeby on się rzeczywiście zmaterializował w momencie, jak będzie już fizycznie ten projekt w realizacji.
Panie Andrzeju, to o zaletach, a co powiecie na wady, ponieważ wiele osób boi się, że będziemy mieć swój atom, że będzie u nas właśnie energetyka jądrowa.
To znaczy tak, jeżeli byśmy wzięli takie wady czy obawy adresowane do energetyki jądrowej ogólnie na świecie, które no również w Polsce wybrzmiewają, no to wiadomo, jest tutaj pokłosie czy to Czarnobyla, czy Fukushimy, że to coś może wybuchnąć. Oczywiście potencjalne zagrożenie jest, ale ono jest bardzo znikome. W momencie, jeżeli projekt jądrowy będzie realizowany poprawnie wedle najlepszych standardów światowych jądrowych, to można być spokojnym. Zaznaczamy, że my wszystkie działania na poziomie rządowym, na poziomie dozoru jądrowego realizujemy pod bardzo ścisłą kontrolą Międzynarodowej Agencji Energii Atomowej, która jest agendą ONZ-u do spraw jądrowych i tutaj zawsze przechodzimy bieżące audyty z takim solidnym czwórka plus, piątka minus, czyli wszystko jest zrealizowane poprawnie. Oczywiście są pewnego rodzaju obawy społeczeństwa, ale właśnie mówię, no one bazują na tych takich doświadczeniach Czarnobyla czy coś. Na pewno taką dość dużą bolączką, która wychodzi, jest bardzo długi okres realizacji inwestycji. I tutaj rzeczywiście musimy mocno popracować, aby to jakoś nie przeciągać, żeby nie przedłużać tego procesu przygotowania inwestycji. To tyle.
Zapytam jeszcze o tak zwany drenaż mózgów, bo mnóstwo dobrych inżynierów z Polski szuka możliwości rozwoju za granicą. Jak wy oceniacie przygotowanie naszych tutaj ekspertów w Polsce i w ogóle chęć wzięcia udziału w waszym projekcie?
Pani redaktor, jeżeli chodzi o przygotowanie kadrowe, jest to rzeczywiście jeden z głównych obszarów na poziomie rządowym, na którym pracujemy, bo widzimy, że kadry to są podstawą we wszystkich organizacjach, które są zaangażowane w przygotowanie i realizację tego projektu. Zaczynając od nas, od strony rządowej, Poprzez dozór jądrowy, Państwową Agencję Atomistyki, poprzez spółkę specjalnie wyznaczoną do tego celu Polskie Elektrownie Jądrowe. Tam trwają cały czas nabory i rzeczywiście widzimy pewien czy duży problem w znalezieniu odpowiednich ludzi. Oczywiście takich ludzi nie ma w Polsce doświadczonych, no bo w Polsce jeszcze nie mamy tej elektrowni. Natomiast bardzo dużo tutaj pomaga współpraca Polski z rynkami zagranicznymi. Jest dość dużo inżynierów, project managerów, którzy budowali elektrownie jądrowe, czy to w Finlandii ostatnio, we Francji, w Wielkiej Brytanii. Też widzieliśmy trochę Polaków i to na wysokich stanowiskach pojawiło się w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, gdzie Koreańczycy tam budowali te reaktory, więc staramy się różnymi kanałami tych ludzi pozyskać, zachęcić do projektu. No oczywiście te kadry będą tutaj wyzwaniem, użyję takiego modnego słowa ostatnio. Natomiast, żeby tutaj jakby antycypować problem, chciałbym zaznaczyć, że my na poziomie rządowym już od kilku lat intensyfikujemy działania o charakterze edukacyjnym, szkoleniowym, między innymi na rzecz polskiego przemysłu. Już od tamtego roku bardzo intensywna kampania szkoleń, cykle szkoleń realizujemy, żeby te polskie firmy przygotować odpowiednio wcześnie, bo ten proces absorpcji tej specyficznej wiedzy w polskich firmach, w przemyśle też zajmie trochę czasu. Więc takie działania są realizowane, no i miejmy nadzieję, że one będą jakoś uskutecznione. Na pewno bez współpracy ze środowiskiem międzynarodowym czy zagranicznym nie obędzie się, no bo przede wszystkim nie mamy tej technologii, importujemy. No wybraliśmy stronę amerykańską, ale w pewnym sensie widzimy, że ten projekt też będzie mocno międzynarodowy w Polsce. Do przygotowania tego projektu widzimy, strona amerykańska Westinghouse dedykował już bardzo dużo swoich wewnętrznych struktur z Europy. Westinghouse Francja, Hiszpania, Szwecja, więc to będzie bardzo ciekawa kompozycja. No, miejmy nadzieję, że możliwie dużo spolonizujemy tego projektu.
Bardzo dziękuję za komentarz i trzymam kciuki, żebyście tutaj zgrali świetny zespół, który pomoże nam właśnie w tej inwestycji.
Również dziękuję. Przy okazji chciałbym dla zainteresowanych zareklamować nasz portal Polski Atom. Jest to portal na Facebooku, który my moderujemy w tym sensie, że udostępniamy różne ciekawostki, nowinki z tej branży energetycznej na świecie i z Polski.
Zapraszamy serdecznie i do zobaczenia. Tak oto Europejski Kongres Gospodarczy dotarł już do końca. Wystawcy się zbierają, natomiast ja jestem naprawdę pod wielkim, wielkim wrażeniem przygotowania, organizacji wystawców, ich wiedzy, ich otwarcia w ogóle na różnych partnerów. Słyszałam wiele rozmów, wiele szans na zbudowanie fajnych, ciekawych współprac. A Was zapraszam za rok. No i oczywiście dajcie znać w komentarzu, jak podobał Wam się ten reportaż. Wszystkiego dobrego.